Jak zwykle w moje urodziny zaprzysiężony zostaje nowy prezydent, a więc dziś oficjalnie zostaje nim Karol Nawrocki, który jeszcze przed wyborami zabrał głos w sprawie kryptowalut.
Dostaję od Was wiele pytań o mój stosunek do kryptowalut. Ja sam w nie nie inwestuję, ale widzę, że coraz więcej osób i firm idzie w tę stronę. Polska musi być miejscem, gdzie powstają innowacje, a nie regulacje. Jako prezydent będę gwarantem tego, że nie wejdą w życie zamordystyczne przepisy.
Ale to dopiero początek, bo równocześnie w Sejmie ruszają prace nad największą w historii ustawą regulującą rynek krypto. Co to oznacza dla Ciebie, użytkownika, inwestora, twórcy projektów blockchain? To może być koniec dzikiego zachodu. W Sejmie oficjalnie powołano zespół parlamentarny do spraw krypto. To pierwsza taka inicjatywa, która łączy polityków z różnych ugrupowań. Od Platformy przez Polskę 2050 aż po Konfederację. Chcemy skończyć z chaosem, wprowadzić przejrzyste reguły gry i jednocześnie nie dobić innowacyjnych firm nadmiarem przepisów. Tym samym Polska w końcu wdraża unijne rozporządzenie MiCA, czyli ogólnoeuropejski standard, który ma zapewnić większe bezpieczeństwo dla inwestorów i większą przejrzystość na rynku. Do tej pory branża w Polsce działała w sumie bez nadzoru. Każdy mógł otworzyć giełdę, doradzać inwestycyjnie, oferować nowe krypto, bez licencji, bez weryfikacji, bez kontroli, czego skutkiem jest naprawdę ogrom oszustw i całe morze spekulacji i naciąganych inwestorów. Nowe prawo ma to zmienić. Wchodzi nadzór, oczywiście KNF-u, obowiązkowa rejestracja firm, możliwość blokowania nieuczciwych ofert czy surowe kary finansowe sięgające wielu milionów złotych. A więc co tak naprawdę zmienia ustawa? Pełna rejestracja wszystkich firm krypto, czyli każdy, kto chce wprowadzić działalność związaną z kryptowalutami, będzie musiał się zarejestrować i uzyskać odpowiednie licencje. Po drugie, nadzór KNF, który zyska naprawdę potężne narzędzia, dzięki którym będzie mógł kontrolować firmy, wstrzymywać oferty, badać informacje, no i oczywiście nakładać ogromne kary. Po trzecie, składanie oświadczeń drogą elektroniczną, co ma uprościć procesy i przyspieszyć legalne działania podmiotów. I po czwarte, jasne zasady dla inwestorów, czyli przepisy mają zwiększyć ochronę inwestorów zarówno tych indywidualnych, jak i instytucjonalnych. Poseł Dariusz Wieczorek z Lewicy mówi wprost, jeśli ktoś działa uczciwie, nie ma się czego bać. Ale jeśli kręcił wałki, prowadził piramidy albo kłamał w marketingu, to właśnie dla takich ludzi ustawa przewiduje milionowe grzywny, a nawet odpowiedzialność karną. To oznacza jedno. Koniec bezkarności. Przez ostatnie lata wielu inwestorów straciło oszczędności przez pseudoprojekty i takie, powiedzmy, z dupy tokeny bez żadnej wartości. Teraz te praktyki mają się skończyć. Jeśli ustawa będzie rozsądna i efektywna, Polska naprawdę ma szansę stać się nowym europejskim centrum blockchain. Nawrocki zapowiada pełne wsparcie dla cyfrowej gospodarki. W jego programie znalazły się rozwijanie edukacji finansowej i cyfrowej, wspieranie startupów Web3 i fintech, uproszczenie przepisów podatkowych dla kryptoaktywów. I nowy prezydent ma również dostęp do zespołu doradców oczywiście. I to może oznaczać, że temat krypto nie będzie już pomijany, blokowany czy przeciągany latami.
A więc podsumowując, pytanie jest do Was. Co uważacie? Czy to już czas, żeby Polska stała się kryptoliderem regionu? Czy może boicie się, że nadmierne regulacje zduszą innowacje? Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować nasz kanał, żeby nie przegapić analiz i do usłyszenia.